Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj taki szczególny psalm, psalm, który w jakimś sensie opisuje Boże uczucia. To jest, myślę, bardzo w nim ciekawe. Psalm pięćdziesiąty, który jest pisany z właśnie perspektywy Boga, więc należy założyć, że słusznie, słusznie no, psalmista miał wejrzenie w to Boże serce tutaj. Zaczyna się od takiej części, gdzie jest jakby pokazana Boża wszechmoc, Boża wielkość. Potem jest pokazany problem. Problemem jest generalnie, no właśnie, czym jest problemem? Problem jest, można by powiedzieć, takie przekonanie, że mogę Bogu coś dać, co może Boga zaszachować, tak? Co może Boga zmusić do działania. Takie trochę magiczne myślenie, albo takie myślenie, ale powiedzmy sobie uczciwie, masz takie myślenie, które również i nas dotyczy. To znaczy, że no ja mogę wymóc jakoś coś na Bogu, tak? Że ja w jakiś sposób właśnie no, w kontekście tego psalmu to, jest, to, to są ofiary. No ale dzisiaj też mamy jakieś tam ofiary, tak? Próbujemy w jakimś sensie wy, wymóc coś na Bogu. No i trzecia część, która właśnie mówi o tym, co naprawdę Bogu się podoba i co sprawia, że Bóg nas wybawia. I generalnie yy, właśnie nie chodzi o, o jakieś takie deale z Panem Bogiem, takie dźwignie na Pana Boga, tylko chodzi o to, żebyśmy byli Mu wierni i żebyśmy spełniali to, do czego się zobowiązujemy wobec Niego. Psalm Asafowy. Bóg Wszechmocny Pan przemówił i wezwał ziemię od wschodu słońca aż do jego zachodu. Z Syjonu pełnego piękności zajaśniał Bóg. Zwróćcie uwagę, to Bóg. Bóg jest wielki, Bóg jest potężny, Bóg jest pełen chwały. Bóg nas przybywa i nie milczy, przed nim ogień pochłaniający, a dookoła niego sroży się potężna burza, przyzywa niebiosa z góry i ziemi, aby sądzić swój lud. No i teraz Bóg mówi. Zgromadźcie, przyzywa niebiosa z góry i ziemię, aby sądzić swój lud. Zwróćcie uwagę, że świadkiem jest i jakby niebo, i ziemia, a Bóg sądzi swój lud. Czyli no, lud, przypomnę, lud to jest Boży agent pomiędzy niebiosami a ziemią, bo to zostaliśmy stworzeni z ziemi, Adam, Adama, Adama do ziemi, Adam to Adam, człowiek, który jest takim Bożym regentem, ale jednocześnie stworzony na Boże podobieństwo i na Boży obraz. Zgromadźcie mi wiernych moich, którzy zawarli ze mną przymierze przez ofiarę. Niebiosa zwiastują Jego sprawiedliwość, ponieważ sam Bóg jest sędzią. Słuchajcie, ludu mój, będę mówił Izraelu, będę cię przestrzegał, Bogiem, Bogiem twoim jestem. Czyli jest to wezwanie na sąd właśnie, kiedy Bóg mówi, no, wyraża swoje serce, wyraża to, co, co myśli o nich. Ganię cię z powodu krwawych ofiar twoich, całopalenia twoje są zawsze przede mną. Można by zadać pytanie, co jest nie tak. No przecież to jest Boże prawo, żeby te ofiary składać.
Nie wezmę byka z domu twego, ani kozłów z twoich zagród. Mój bowiem jest wszelki zwierz leśny, tysiące zwierząt na górach. Znam wszelkie ptactwo gór i moje jest to, co rusza się na polach. Gdybym łaknął, nie mówiłbym ci o tym, bo mój jest świat i, co je, i to, co je napełnia, i to, co go napełnia. Ten werset jest bardzo często cytowany właśnie w kontekście tego, że, że Bóg jest rzeczywiście prawdziwym Panem nad całym stworzeniem, ale jakby cały kontekst mówi o tym, że słuchaj, gdybym ja potrzebował czegokolwiek, to, się, to, to ja ciebie nie potrzebuję, sobie poradzę. To nie jest tak, że ty mi jakoś teraz ofiarowujesz swoje ofiary, bo ja po prostu bez nich jestem, nie wiem, bezradny, a nie radzę sobie bez ciebie, że, że potrzebuję, tak? Potrzebuję tej chwały twojej, potrzebuję tych ofiar. No nie, nie potrzebuję. Nie potrzebuję. Myślę sobie, że to jest coś takiego bardzo, yy, no właśnie, yy, jest to pewna iluzja, czy jest to pewne przekonanie, w które często popadamy, tak jak wszyscy ludzie wierzący w ogóle gdzieś tam w jakiegoś Boga, że właśnie jakby wartość tego naszego uwielbienia, tych naszych ofiar polega na tym, że no nie wiem, że Bóg jakoś, nie wiem, coś zyskuje przez to. Bóg nic przez to nie zyskuje. Bóg po prostu chce, żebyśmy byli Mu wierni i to jest Jego sposób na to, by zweryfikować, czy faktycznie jesteśmy wierni, czy nie. Czy potrafimy coś ofiarować, czy nie potrafimy czegoś ofiarować. Czy potrafimy coś poświęcić, czy nie potrafimy poświęcić. I w tym jest wartość, ale nie w tym, że Bóg tego potrzebuje, tak? Tak jakby, nie wiem, no, był głodny bez tego, tak? Albo sobie nie radził życiowo, albo nie wiem, to cokolwiek tam byśmy tutaj wsadzili. Jakiś Boży brak. Eee, Trzynasty werset. Czyż jadam mięso byków albo piję krew kozłów? No nie, to jest pytanie retoryczne, Bóg tego nie potrzebuje. I tutaj od czternastego wersetu właśnie jest recepta na właściwe spojrzenie na Boga i na właściwe uwielbienie, na to, co się Bogu podoba. Ofiaruj Bogu dziękczynienia i spełnij Najwyższemu swoje śluby. I wzywaj mnie w dniu niedoli, wybawię cię, a ty mnie uwielbisz. Czyli zrób to, co trzeba, a jeśli masz problem, a jeśli jest faktycznie coś takiego, co cię trapi, to trzy rzeczy tu się pojawiają. Masz wezwać, ja ciebie wybawię, a ty mnie uwielbisz. Zobaczcie, że jakby te trzy rzeczy są bardzo, bardzo ważne. I to też jest ciekawe, czy faktycznie jakby pamiętamy o tym, kiedy jest jakiś problem, bo zazwyczaj właśnie najpierw sobie sami próbujemy załatwić, niekoniecznie wzywamy Boga. W związku z tym niekoniecznie On nas wybawia, tylko sami gdzieś tam bardziej lub mniej krzywo sobie radzimy. No i też nie ma uwielbienia. Ale jeśli jest wezwanie, to jest wybawienie i jest uwielbienie. To jest jakiś taki, powiedzmy, ten schemat, o którym Bóg tutaj zapewnia, że właśnie w taki sposób to powinno działać, chociaż no właśnie niekoniecznie działa. Lecz do bezbożnego rzecze Bóg, po co wyliczasz ustawy moje i masz na ustach moje przymierze? E, innymi słowy, No to nie jest taki bezbożny, który jest taki bezbożny, że w ogóle odrzuca Boga. To jest taki bezbożny, który no, jakoś jest powiązany z Bogiem, ale tak naprawdę właśnie no, nie ma zbyt wiele wspólnego z Bogiem w praktyce. Wszak nienawidzisz karności i lekceważysz moje słowa. Gdy widzisz złodzieja, bratasz się z nim, a z cudzołożnikami się zadajesz. Ustom swoim pozwalasz mówić źle, a swój, twój język knuje zdradę. Siedzisz i mówisz przeciwko bratu swemu, znieważasz syna matki swojej. Czyli innymi słowy, taki człowiek, który no, pojawia się w niedzielę w kościele, no ale to, to tyle, tak? Więcej od niego nie oczekujmy. I dwudziesty pierwszy werset jest ciekawy, bo on jakby pokazuje myślenie takich ludzi, tak? Myślenie jest takie. Czyniłeś to, a ja milczałem. I co? I mniemałeś, że jestem tobie podobny. Czyli innymi słowy, no to trochę taka, można powiedzieć, symetria tu się ujawnia, czy przekonanie o pewnej symetrii, o takiej symetrii, że, że właśnie no, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. To znaczy w tym sensie, a w zasadzie jak Bóg, to tak, w pewnym sensie tak. To znaczy, że ja, Boże, Tobie nie daję za dużo, ale też nie za dużo od Ciebie wymagam. I tak, tak chyba jest okej. No nie jest tak okej. Jakby ten Boży wzorzec jest w piętnastym wersecie pokazany. Wzywaj mnie, wybawię Cię, Ty mnie uwielbisz. Nie polega życie z Bogiem na tym, że ty, ty masz mnie za nic i ja mam Ciebie za nic. To, to, to w ogóle nie jest tak. To nie jest przymierze, to nie jest tak naprawdę to, co jest jakby Bożym modelem, wzorcem dla ludzi, którzy, którzy są z Nim w przymierzu. Karcę Cię i stawiam to przed Twoje oczy. Pojmijcież to wy, którzy zapominacie Boga, abym was nie rozdarł, a nie będzie ratunku. Innymi słowy, to nie jest tak, że będę milczał cały czas, przyjdzie czas, że, że to się zakończy. To, to, to nie jest, to nie jest właściwe postępowanie. Nie myśl sobie, że to jest okej. To nie jest okej, ani trochę. I dwudziesty trzeci werset podsumowuje to wszystko. Kto ofiarowuje dziękczynienie, czy mnie, czci mnie, a temu, kto nienagannie postępuje, ukaże zbawienie Boże. Innymi słowy, yy, traktujmy Boga poważnie, wołajmy do Niego, liczmy na Niego, a kiedy zacznie działać, nie zapomnijmy o tym, żeby Go uwielbić, żeby oddać Mu cześć, żeby Mu podziękować. A przede wszystkim najważniejsze jest to, żebyśmy nie zadowalali się takim milczeniem, pozorami, ale żebyśmy faktycznie byli ludźmi, którzy liczą na Boga, którzy wołają do Niego, którzy doświadczają Jego działania i którzy się cieszą z tego, którzy są za to wdzięczni, którzy Go uwielbiają, bo to jest właśnie to, co, co Bóg chce. Katechizm, krótki katechizm westminsterski mówi, jaki jest główny cel istnienia człowieka: czcić Boga i cieszyć się Nim na wieki. Te dwie rzeczy się łączą ze sobą. Czczenie Boga i radość z tego, że On jest obecny, radość z tego, że On działa, że On jest tym, który, którego doświadczamy w naszym życiu. Niech tak faktycznie będzie. Wzywajmy, niech On odpowiada, a my Go uwielbiajmy. Panie, dziękujemy Ci, że możemy właśnie polegać na Tobie, że chcesz być bliski nam, chociaż Nie zasługujemy na to, ale, ale chcesz, Panie. Nie daj nam milczeć, nie daj nam być głupimi, nie daj nam odchodzić, ale daj nam wołać do Ciebie, Panie. Daj nam prosić Ciebie, mieć tą wiarę w praktyce właśnie w tym, żeby czekać na Ciebie, na Twoje działanie. Ty, Panie, odpowiadaj i dawaj nam uwielbiać Ciebie za Twoje działanie. Polecam wspieranie mojej służby. Za trzy tygodnie wyjeżdżam do Tanzanii. Z Bogiem i do zobaczenia.